Rządowy program 500+ ruszył 1 kwietnia. Z prognoz wynika, że w naszym mieście świadczeniem objętych będzie 4000 dzieci. Sprawdziliśmy, ile wniosków do rozpatrzenia mają już pracownicy Ośrodka Pomocy Społecznej w Raciborzu. W Raciborzu wnioski dotyczące programu 500+ można składać w specjalnie do tego przygotowanym biurze w budynku Starego Krwiodawstwa przy ulicy Sienkiewicza. Tam kierowane są osoby, które ubiegają się o świadczenie na drugie i kolejne dziecko oraz w dziale świadczeń przy ulicy Skłodowskiej w Raciborzu. Tutaj obsługiwane są osoby, które składają wniosek o świadczenie na pierwsze dziecko oraz te, które pobierają już zasiłek z OPS-u. Wnioski można również składać przez internet.
Na dzień dzisiejszy mamy przyjęte prawie 1000 wniosków, w tym przeszło 300 wniosków zostało przyjęte przez internet, przez bankowy portal. Z tych wniosków przyjętych przez bank jednak jest bardzo dużo wniosków źle wypisanych. Najprawdopodobniej jest to wina tego internetowego programu, który niestety, ale w niektórych bankach jest niedopracowany. Około 100 wniosków przyjętych za pomocą stron internetowych jest złych. W związku z tym te osoby musimy wzywać ponownie. Te osoby albo powtórnie muszą ten wniosek złożyć przez bank, albo muszą do nas przyjść i ten wniosek poprawić.
Po dokładnie 8 dniach od możliwości składania dokumentów o świadczenie, pracownicy Ośrodka Pomocy Społecznej w Raciborzu potrafią już wskazać najczęstsze błędy w wypełnianiu wniosku.
Błędy, które są popełniane, to nie wpisywane wszystkich członków rodziny do tej tabeli, która mówi o członkach rodziny. Najczęściej albo wpisuje się tylko dzieci, albo wpisuje się drugiego z rodziców i dzieci, a w 80% przypadków osoba składająca wniosek nie wpisuje się jako członek rodziny, a jest to obowiązek.
Jeśli rodzic składa wniosek osobiście, wszelkie błędy są korygowane na miejscu. Pracownicy Ośrodka Pomocy Społecznej mają teraz pełne ręce roboty. Na bieżąco przyjmują kolejne wnioski, a ciągle rosnąca sterta dokumentów czeka na rozpatrzenie, wprowadzenie do ogólnopolskiego systemu i wydanie decyzji. Zgodnie z ustawą urzędnicy mają na to 3 miesiące i starają się wykonać swoją pracę jak najszybciej. Wnioskodawca również ma 3 miesiące czasu, aby taki wniosek złożyć. Świadczenie będzie wtedy wypłacane z nadpłatą, licząc od kwietnia.